Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new.
Cześć wszystkim, dzień dobry, witam się z Wami w piękny czwartkowy, o kurde, poranek. Why? Złamałam opaskę i to moją opaskę ulubioną. Tak to jest, jak się bawi człowiek takimi rzeczami. No pięknie. I teraz co? Mam hot glue i spróbuję ją skleić, bo to jest moja ulubiona opaska, którą zawsze zakładam, jak robię makijaż, jak cokolwiek robię, bo ona ma tutaj te ząbki. Ona była właśnie bardzo sztywna i tak włosy dobrze trzymała i proszę bardzo. No. Okej, trudno. O czym ja mówiłam, że witam się z Wami właśnie no, w ten piękny, mimo wszystko czwartkowy poranek. I słuchajcie, jest tak ładnie. Ja nie wiem jak Wy, ale ja już tą wiosnę czuję, mimo że jest luty, powinno być mróz, zimno, śnieg. No to jest takie już powietrze wiosenne i rano już dzisiaj kolejny raz to zauważyłam, jak Emilkę do szkoły odprowadzałam, że czuć jest tą wiosnę w powietrzu. Mimo wszystko to ja ją czuję. Już w ogóle te poranki są takie inne, to w ogóle słońce inaczej grzeje. Nawet już po południu, zobaczcie na to, że po piątej godzinie jeszcze jest jasno. Już się dni robią coraz dłuższe. Dzisiaj, nie, dzisiaj nie, dzisiaj, jutro w szkole mija sto dni, odkąd u nas się szkoła zaczęła. sto dni w ogóle szkolnych. I Emilia nie opuściła jeszcze ani jednego dnia, czyli sto dni była w szkole. I ze względu na to dzieci jutro mają przyjść w koszulkach z, robionych z napisem sto dni szkoły, czy nie wiem, czy przetrwałam sto dni szkoły, jakieś wiecie, takie różne wymyślne. Więc ja teraz będę jechała do Michaelsa i znajdę Emilce jakąś zwykłą podkoszulkę, mam nadzieję, że bardzo tanią, bo to tylko i tak będzie na raz. Czystą i jakieś pompony czy coś, żebyśmy razem mogły wykleić napis sto dni szkoły. Plus jeszcze skoczę sobie do T J Maxa. Po co, po co? Nie wiem, co ja chciałam w T J Maxie. A, coś zobaczyć dla siebie, może coś ładniejszego. Tak sobie pomyślałam, że coś dla mnie, bo ja to zawsze w tych koszulkach tylko i w ogóle tak nudno. Może akurat jakiejś zmiany potrzebuję. To to. I jeszcze coś chciałam powiedzieć w ogóle. A, Marta! Pozdrawiam Martę. Marta wie, o którą Martę chodzi. Wczoraj wrzuciła na Instagram e, rolkę, przepraszam, gdzie robi coś na drutach i tak mnie to zainspirowało, że chyba popatrzę w Michaelsie włóczki, jakie są i jeżeli znajdę taką grubą, chciałabym Emilii zrobić koc na drutach.
Tylko że wiem, że te włóczki są drogie, więc zobaczę, jak one kosztują. Ja umiem też robić na drutach, moja babcia mnie nauczyła. Nie umiem jakichś super rzeczy, to tylko takie podstawowe, szalik, czapkę, nie wiem, koc zrobię, takie ogólnie same podstawowe. Chociaż jakbym miała jakiś wzór pewnie na swe-, nie, swetr to kiedyś też zrobiłam, ale taki kardigan tylko zwykły. I jakbym miała wzory jakieś na jakieś inne tutaj fajniejsze swetry, pewnie też bym um, zrobiła. Druty jakieś mam, także dobra, to jest to. I opaskę sobie muszę skleić. Także zapraszam Was na czwartek, jeżeli chcecie, to zostańcie się ze mną. Zaczynamy dzień. Przyjechałam jeszcze po kawę do seven eleven i tak sobie stoję, zamknęłam sobie samochód w środku i obserwuję tutaj takiego mężczyznę i kobietę, bo słuchajcie, opowiem wam szybko, co się stało. Wchodzę sobie do sklepu i tutaj stoi ten mężczyzna, który teraz mnie obserwuje. I pyta się mnie, czy jak będę wychodziła ze sklepu, to czy dam mu jakieś tam resztę moich drobnych zakupów. Powiedziałam do niego, że sorry, ale nie. No bo nie mam ze sobą gotówki, co było prawdą. No i on zaraz mówi, dobra, weszłam, zrobiłam zakupy, tamtą kawę tylko. I dołączyła do niego kobieta. I jak wychodziłam z tego sklepu, to ona się mnie pyta, że mówi do mnie, pani, jestem taka głodna, że czy kilka dolarów na, na jedzenie, bo to, i tak w ogóle pokazuje, że to, jestem głodna, nie? I ja tak specjalnie, żeby ją stestować, mówię do niej, że możemy wejść do sklepu, ja coś pani kupię, no nie? I po prostu stestować, ale jakby mi powiedziała, że okej, że tak, no to wiadomo, żebym ją wzięła, kupiłabym jej pączka, banana, czy co, cokolwiek tam, no nie? Ale ona powiedziała nagle, nie, to nie, to nie. Myślę sobie, okej, nie? Poszłam, stanęłam przy samochodzie i patrzę się, teraz wsiadam do samochodu, a ten facet, który stoi tutaj pod tym e, sklepem, e, przekazuje jej zdrapki, ona sobie te zdrapki drapie, więc wiecie, na co im kasa potrzebna, stoją tutaj, żeby tylko wydębić pieniądze od ludzi, pewnie na te zdrapki, bądź, no nie wiem, no wiecie, o co chodzi. Ale też przy autostradach u nas, z, jak zjeżdżamy z autostrad, często stoją osoby, które e, mają tabliczki z napisami. Na przykład ostatnio minęłam kobietę, która stała i miała tabliczkę z napisem e, mam troje dzieci, please, że potrzebuję pieniędzy na jedzenie na przykład, nie? No i oni tak stoją, podchodzą wam pod tą szybę z tymi tabliczkami, wciskają, no nie, ja tylko kiwnęłam głową, że nie, bo wracałam wtedy z pracy, gdzie ja sprzątałam. No i też na kolanach byłam narobiona i myślę sobie tak, skoro masz troje dzieci i jesteś tutaj sama, czyli te dzieci masz pod czyjąś opieką, to równie dobrze możesz iść i też sprzątać u kogoś, a nie stać i wiecie, w ogóle liczyć na to, że ktoś do kubka ci rzuci. No bo taka prawda, nie? No i słuchajcie, wredne to czy nie wredne? Nie wredne, bo ogólnie to jest często tak i w większości wypadków, że to jest scam. Ci ludzie często są podwożeni, yy, faceci po prostu podwożą te kobiety, aby sobie tam stały, wiecie, parę godzin nazbierały i tak dalej, a pod, podrzucają te kobiety e, nowymi Mercedesami, także wiecie, o co chodzi. No.
I to jest udowodnione, bo akurat tutaj z mojej dzielnicy na Facebooku, na grupie pokazywali ludzie zdjęcia tych kobiet, gdzie przyłapano je, bo one mają te same miejsca, często zmieniają, ale przeważnie są w tych samych miejscach, gdzie właśnie było udowodnione to, jak wychodzi, wychodziły z takich samochodów, wiecie, faceci ich podwozili. Także uważajcie, komu dajecie kasę. A jeszcze tak na szybko w ogóle może też wam powiem historię, słuchajcie, też mówiłam do Jurka, niedawno temu mu się przyznałam, jechaliśmy i jakoś zgadaliśmy się o tym, mówię do niego, że wiesz co, że była taka sytuacja, jak wracałam z pracy z New Jersey, już miałam na highway, na autostradę wjeżdżać i widzę, że stoi jakiś mężczyzna samochodem, takim lepszym samochodem, typu jakiś Porsche, S U V, no nie? I on był bardzo elegancko ubrany. I tam machał, żeby ktoś się zatrzymał. No i ja tak jechałam i tak przyjechałam i tak myślę sobie, kurde, jeszcze tak w ostatniej chwili w ogóle zaczęłam hamować, ale już nie miałam gdzie zjechać. Myślę sobie, dobra, ktoś mu pomoże, ale ja nie wiem, nic mi takiego durnego przez głowę nie przeszło, że to może być coś niebezpiecznego, no bo wiecie, mężczyzna dobrze ubrany, dobry samochód, no nie? I w ogóle, i całe szczęście, że się nie zatrzymałam, bo później na, ja, później już po dłuższym czasie, może po dwóch miesiącach zobaczyłam na grupie post, gdzie kobieta tam napisała właśnie to samo, że ten sam mężczyzna stał w ogóle w tym samym miejscu i oni werbują ludzi na coś tam, no nie? Więc ja później też do Jurka się przyznałam w ogóle i Jurek mówi, Boże Gośka, jak ty jesteś głupia, że nigdy się nie zatrzymuj. Słuchajcie, nigdy się nie zatrzymujcie, jak jesteście same. Nigdy. No, naprawdę. W ogóle teraz też nie wiem, co mi przeszło przez głowę, może, że coś mu z samochodem się stało, ale ogólnie może nie ma zasięgu, ale też, wiecie, nie myśli się na tamtą chwilę w ogóle logicznie, no bo teraz w tych samochodach wszystkich są przyciski S O S, jak coś się dzieje, no to wiecie, samochód wam sam zgłasza. No dobra, także tyle takich historii. Jedziemy teraz po zakupy już. Są chyba najtrudniejsze decyzje. Zastanawiam się, czy to pasuje do tego, czy nie. Ale jest dużo do wyboru i jest, jak kupujecie jedną, to druga jest pięćdziesiąt procent taniej, także nie wiem. Zrobiłam takie zakupy w Michaelsie, że nie chce mi się już nawet do T J Maxa iść, ale skoczę. Słuchajcie, taki mały sneak peek. W domu wam pokażę, jak przyjadę, bo jestem zadowolona. Wydałam trochę kasy, włóczki są takie drogie, ale dobra, będzie miała Emilka chyba kocyk. No nie wiem, później wam pokażę. Słuchajcie, jeszcze taka mały off-topic, że tak powiem. Dzisiaj mamy środę, a nie czwartek. Chciałam wrzucić zdjęcie na Instagram Story z datą. Patrzę się, wyświetla mi się środa, a ja się stresowałam, że jutro idę do pracy i w ogóle, a jutro mam wolne, więc na luzie. Dobra, zostawiam kawę i jeszcze skoczę do T J Maxa, chociaż pewnie nic nie kupię, ale w ogóle tak ciepło dzisiaj. Znaczy może aż tak super ciepło nie jest, bo czterdzieści mi się pokazuje, ale ja już o, w kurtce, katance. Zrobię teraz szybko haul zakupowy, zanim e, obiad. I tak, pierwsze co to T J Maxx sukienka, taka midi. O mój, cofnę się do tyłu chyba.
Taka do połowy łydek mniej więcej. Mi się bardzo podoba, uważam, że jest śliczna. Z tym, że mam teraz stanik tutaj niedopasowany i ona mi się rozchodzi, dlatego że mam push-up, ale jak będę miała taki normalny, to zawsze chodzę, to będzie ok. Rękawki takie, no ładne w ogóle. I na niedzielę do kościoła i tak ogólnie, jak już będzie ciepło na wiosnę, to na co dzień. Z tym, że tutaj mi się nie podoba takie te prześwity trochę, bo jeżeli już tutaj są, to tutaj według mnie powinno być takie tylko. No ale nie wiem, ładna jest. Teraz w ogóle kiedyś bardzo lubiłam w krótkich sukienkach, teraz już się nie czuję komfortowo, wolę taką długość midi, nawet za kolano ogólnie, czy no przed kolano nie, <laughs> ale tak w kolano, za kolano, czy nawet długie i powoli, tak powolutku wymieniam swoją szafę na takie rzeczy. Dobra, może jeszcze T J Maxx to Kici znalazłam miski. W końcu Jurek się ucieszy, że kupiłam kotu miski na stojaczku, bo wiecie, jeżeli macie koty, to na pewno wiecie, że koty nie powinny jeść tak z podłogi, bo ich je bolą karki. I nasze kici zawsze podkładaliśmy pod jej miseczkę, drugą miseczkę tak pod spód, żeby miała wyżej, a teraz będzie miała już swoje takie dwie. Dobra, i z T J Maxa to tyle. Teraz Michaels i tu, i tu jestem podekscytowana, ale zanim zaczniemy od moich rzeczy, zaczniemy od rzeczy Emilii. Koszulkę jej wzięłam do tego projektu, co mówiłam. pięć dolarów, taka zwykła koszulka, ale to nic, bo ja zachowam ją na drugi rok, bo ona jest większa, to był najmniejszy rozmiar, jaki znalazłam, więc zrobimy tą koszulkę tak, żebym mogła jeszcze na następny rok ją do szkoły założyć, bo też będzie miała sto dni szkoły, także tą koszulkę do, i na tą koszulkę powycinam z takiego pianki takiej właśnie sto dni szkoły na przykład napis i jeszcze udekorujemy to, wiecie czym, gdzie ja to znajdę? Dobra, później, o tutaj. E, takie pompony jeszcze znalazłam. trzy dolary taka mała paczka, tutaj sześćdziesiąt chyba tak pięć sztuk. Takimi pomponami na hot glue i jeszcze e, na walentynki będę jej robiła koszyczek, to już wiecie, więc do tego koszyczka potrzebuję jakąś wyściółkę. No to taki papier i już od razu na wiosnę od zajączka też do koszyczka też taki papier, no bo i na wiosnę też jej robimy te koszyczki. Ogólnie jeżeli chodzi o walentynki, to my z mężem sobie prezentów nie robimy. Mój mąż ma zakaz kupywania mi tego dnia kwiatów, bo, bo są drogie po prostu i tyle. Nie ma sensu jak dla mnie. Jeżeli chce mi kupować kwiaty, to może to robić w ciągu roku, więc my robimy sobie tylko w domu taką kolację dla, dla całej naszej trójki, i, ale Emilce lubimy jakiś tam drobny prezencik zrobić, bo to ogólnie dla nas jest tylko święto miłości, znaczy tylko, po prostu święto miłości, nie tylko, że e, my jako partnerzy sobie, tylko Emilia też e, jest naszą miłością i zasługuje na coś drobnego po prostu i tyle. Słuchajcie, teraz jest najlepsza część moich zakupów.
Mhm. Ale tak totalnie najlepsze, przynajmniej dla mnie. Bardziej mnie to cieszy niż ubranie. Włóczki. Takie wybrałam i druty. Druty też kupiłam, bo ja nie mam takich dużych, a tutaj wybrałam dziewiętnaście trzydzieści pięć. Do tych, do tego koca niby potrzebowałabym pięćdziesiąt, ale stwierdziłam, że wolę, żeby były mniejsze, bo nie chcę, żeby on był taki luźny, wolę, żeby był bardziej zbity, a jak będę chciała, żeby był luźniejszy, to po prostu sobie poluzuję. Dlatego wzięłam mniejsze druty, mniejszy rozmiar. No i cztery włóczki i to był taki trudny wybór, w ogóle stałam tam za dwadzieścia minut, zastanawiałam się, który ja kolor chcę, bo chciałam, wiem, że Emilia lubi różowy, ale chciałam też ten róż troszeczkę czymś przełamać, więc wybrałam taki brąz, dwa takie ciemniejsze róże, takie brudny róż i taki pastelowy jeden tutaj mam. No i zobaczę, które wykorzystam. Myślę, że cztery na pewno. Tutaj jest na rysunku taki jeden duży koc zrobiony i na ten koc e, ktoś, znaczy ktoś, no ktoś czy potrzeba zużyć siedem takich włóczek. Ja mam cztery i one były, e, przeważnie chyba zawsze w Michaelsie jest taka promocja, że kupię jedną, drugą za pięćdziesiąt procent i one kosztowały trzynaście dolarów, u nas jedna taka włóczka kosztuje, ale zobaczcie, to jest takie, o, to jest no właśnie typ, typowo na koc. Fajne takie, no po prostu będzie na pewno przyjemne. A, czyli druga kosztowała mnie sześć pięćdziesiąt, no i do tego jeszcze oczywiście podatek doliczyć, także no trochę taki kocyk kosztuje, żeby zrobić. Ona ma jeden, moja, jej babcia, czyli moja teściowa jej zrobiła ten kocyk, jak się chyba urodziła Emilka, i on jest na górze jeszcze na strychu. Ale chcę, żeby miała ode mnie też jeden. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Żałuję trochę, że dopiero teraz, że jak była malutka, że jej nie zrobiłam. I no nie wiem, no bo mówię, po prostu wymyślę coś na pewno z tego, a jak mi się spodoba, to później z Martą też pisałam, ona mówiła, że będzie robiła z takich małych kawałków różnych kwadratów i to jest też super pomysł, bo mi się bardzo podobają, jak są właśnie tak połączone z różnych kolorów, takie kwadraty, taki patchwork chyba. No i tak. Dobra, no i tyle. Tyle moich zakupów. Przebieram się i będę robiła dzisiaj na obiad bitki. Pokażę Wam, co będę gotowała. Może kluski śląskie, nie wiem, zobaczę, zastanowię się. Dzisiaj trochę kulinarnie, ale zobaczcie, moje bitki są super, nawet mi się już rozlatuje, mięso jest tak uduszone. Sos e, pyszny jest, tutaj już cebula mi się w ogóle rozpuściła, więc wygląda to tak. Zagęścił się sam, e, bo oczywiście było obtoczone w mące i to zagęściło i cebula zagęściła, także już tutaj mąki nie potrzebuję. Jedyną rzeczą, jaką żałuję, że nie mam, to grzybów i muszę chyba złożyć zamówienie, żeby mi ktoś je wysłał. Ślązoczko to ja nie jestem i nie wiem, czy ja dobrze to robię. Słuchajcie, um, jak to się nazywa? No, kluski śląskie. Kluski śląskie będę robić. I tak, mam tutaj, zrobiłam e, taki kopiec sobie, utłukłam e, ziemniaki i oklepałam je w taki prostokąt. Jedną czwartą ziemniaków teraz sobie tutaj na bok odrzucę. Wypełnię to miejsce mąką ziemniaczaną, jedno jajko No i tyle. Ja u mnie to zawsze... Moja mama w ogóle nigdy nie robiła klusek śląskich, moja babcia też nie. Ja pochodzę z lubelskiego, u nas się raczej tego w domu nie jadło. Jak już to kopytka i kopytka robię często. Kluski śląskie chyba ze dwa razy tylko robiłam i to będzie moje trzecie podejście. Za każdym razem były zbyt takie gumiaste. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj, powiem Wam szczerze, czy wyszły, czy nie. I proszę bardzo, moje kluseczki. Tutaj już na końcu większe, bo cierpliwość straciłam, ale trochę za mało ich zrobiłam. No trudno, bo pierwotnie miały być duszone ziemniaki na obiad, ale jeżeli chodzi o takie bitki, jeżeli sos mam do nich, to mi się wydaje, że te kluchy będą lepiej pasowały. Powiem tylko tyle, że moje kluski śląskie to jakaś patologia. Dosłownie mi dzisiaj wyszła, chyba następnym razem dodam zwykłej mąki trochę, no bo się całe rozpadają, tego nie widać teraz, ale to jest taka kulasza, dosłownie. Przychodzę do kuchni, a tutaj kto mi co zostawił?
Me.
Notatkę, <laughs> Emilka. Ona jeszcze dobrze oczywiście pisać nie umie, ale zobaczcie, tutaj chciała napisać please, please, please.
And over here is I want ice cream.
Narysowała ice cream. Tu mamy lody, łyżka.
Please, please, pretty please.
A no właśnie, i zostawiła mi karteczkę. No i weź tu się nie zgódź i nie daj dziecku loda, jak tak ładnie prosi. <laughs> Ty jesteś najlepsza, wiesz o tym? Mhm. Praca nad koszulką w re. Zrobiłyśmy sto dni mądrzejsza napis jednak i Emilka tutaj robi kwiatuszek śliczny. A tutaj jest buźka z uśmiechem i wygląda to super, co?
And one more.
One more. Okej, a jeszcze listek.
I'm gonna leave.
I tak.
This hot glue I'm using for the pom-poms for flower and stuff, but tell me in the comments if you ever burn yourself with hot glue.
<laughs> Did you?
Yes, forever. Now I don't. Um, put down in the comments if you watched me put on um decorations on my one hundred day of school t-shirt, because tomorrow's ninety-nine and then one hundred.
Yeah. Słuchajcie, jutro jest tak, dziewięćdziesiąt dziewięć dni szkoły, jednak w piątek jest stuwa, także super, ale nie o tym. Jutro jest też tłusty czwartek i ja zapomniałam o tym, że jest tłusty czwartek. Już na szybko myślę, zrobię faworki dzisiaj. Powyciągałam sobie wszystko, mąkę wysypałam na stół, a tu się okazało, że czego nie ma?
Yikey.
Jajki brakuje nam, także idziemy do sklepu po jajki.
Mama let me to get a chocolate.
<laughs> Yes, chocolate egg też. Tata wrócił z pracy i już został zwerbowany do ciasta, bo to się tak ciężko wałkuje, że ja nie daję rady, więc Juruś potrzebny, on...
Nope. No, I can't do it.
Emilka też może, ale Juruś jest najlepszy w tym, <laughs> więc...
No, I'm better.
A tu moje mini.
Ale już się smażą, zaraz wam pokażę, jak będą skończone. Cały duży talerz nam wyszedł faworków, Emilka też zawijała. I
And I know some of them, which ones are mine.
tak, no i zobaczcie, na szybkiego. Trochę brzydkie, trochę ładne. Jeszcze troszeczkę chcesz pudru? Nie, jeszcze masz, to ci wystarczy.
Mm-hmm.
No i tak, jeszcze mi zostało się w ogóle dużo oleju ze smażenia, więc jutro prawdopodobnie nie more tego, tylko pączki byśmy jeszcze zrobiły.
Gonna make more.
Oczywiście, że nie mogłam się doczekać i zaczęłam robić e, koc na drutach dla Emilii.
Yeah. Yeah.
Tutaj mi porozwalała Emilka. O boy. Okej, zaraz to rozplączę. Zrobiłam tutaj na próbę, zaraz to rozplątam i tak z trzydziestu oczek mniej więcej tyle i on jest fajny, będzie gruby, widzę.
Giddy.
Z tym, że ten wzór ja robiłam kłosem, on się tak średnio tutaj pokazuje, nie podoba mi się to za bardzo, ale zobaczymy, jak będzie więcej zrobione. I też założę sobie żyłki tutaj na dwa końce, żeby mieć mniej więcej, chciałabym z pięćdziesiąt oczek, a tutaj oczywiście mi się na tym nie zmieści, a w inny sposób ja tego nie umiem zrobić. Ale nawet wiecie co, ta włóczka jest na tyle dłu-, e, gruba, że myślę, że i spokojnie na ręku dałoby się bez drutów, e, zrobić na tym koc, ale zaraz może nawet spróbuję. Także tak, ja zepsułam, ja zepsułam, Emilia mi przy-, pokazuje opaskę.
Nummy.
Ja dzisiaj rano pękła mi. No, pękła mi opaska. Założyłam sukienkę, zobaczymy, e, idę się pokazać Jurkowi, zobaczymy, czy mu się spodoba. Nawet mu nie mówiłam, że kupiłam sobie coś. Nie wiem, jak wy macie, ale ja zawsze się mu pokazuję w czymkolwiek i on to lubi. Zobaczymy. Reakcja.
Uh, I don't like it, no.
<laughs> Podoba ci się?
Don't like it.
Ładna nawet, no.
Mm-mm.
Pokaż się z tyłu.
I don't really like it.
O.
Mhm.
I don't like it.
Fajna jest.
Taka trochę pogrzebowa, co? <laughs> Ale ładna, podoba ci się?
No.
Mi się podoba, tylko wiem, że tutaj inny stan.
Nie jest za wysoka tutaj?
Nie, że co, że pod szyję?
No.
Nie, dobra jest tylko, że tutaj muszę stanik inny, bo tutaj mi się rozchodzi, bo jest ten, ale...
Fajno.
Oceniasz dziesięć na dziesięć, czy nie?
Tylko osiem na dziesięć, no.
It's hard to find the reason why you stay by my side.
Serio?
You and I break our hearts open in half just to see
Ja już będę dzisiaj kończyła. Nalałam sobie tutaj wody do wanny, także idę teraz e, się wykąpać, ale też e, zrobię sobie, tutaj mam Delia, e, henna na brwi. Zrobię sobie henna na brwi. E, tak, zacznę od trzy czwarte tutaj pierwsze brwi. Zostawię to na jakieś, nie wiem, sześć minut, a po jakichś sześciu siedmiu minutach dołączę tutaj właśnie, domaluję sobie przód brwi i zostawię na kolejne dwie minuty i w taki sposób one troszeczkę tak nie wyglądają bardzo ostro, tylko ten przód jest delikatniejszy. Ja tak sobie raz na jakiś czas, raz na miesiąc robię mniej więcej, to mi się tak utrzymuje z półtorej tygodnia tylko, ale zawsze coś i lepiej e, mi się podoba to, niż e, jak mam teraz te moje brwi, wiecie, ja i takie maluję kredką na co dzień trochę.
No i dobra, tyle. Jurek mi mówi, żebym robiła jakieś bloopersy na koniec filmu. Nie będę tego robiła. Zrobię jeden film z bloopersami kiedyś, może za jakieś, nie wiem, trzy cztery tygodnie, zależy ile jeszcze takich różnych moich wpadek nazbieram. Raz na jakiś czas się zdarzy, no bo wiecie, mylimy się. To nie jest tak, że ja o, włączę i... Znaczy w większości to jest, że jednak tak, wiecie, ładnie mówię ciągiem, ale nieraz się po prostu pomylę i to jest takie, wiecie. No i dobra, też e, zawsze mówię, jest też problem w ogóle dla mnie, nie wiem jak inne dziewczyny mają, ale wymyśleć tytuł i ogólnie to jest najgorsze, co może być. Miniaturkę to tam zawsze mówię, jakiekolwiek zdjęcie, ale jeżeli chodzi o tytuł, no to nie chcę, żeby to były jakieś um, clickbaits, bo ja tego bardzo nie lubię, ale myślę, że będę zawsze wybierała jakieś zdanie ze środku filmu, jakieś nasze kilka słów, nie wiem, zobaczymy. W następnym filmie widzimy się za trzy dni. Życzę Wam pięknej nocy i słuchajcie, fajnego tłustego czwartku. Najedźcie się dużo pączków, nie liczcie kalorii, ja jutro pewnie jeszcze kilka pączków dorobię, zobaczę, czy mi się zachce. Jak tak, to tak, jak nie, to nie. Chrustu mamy i tak dużo, pewnie wszyscy nie damy rady go zjeść. Jurek jutro do pracy sobie jeszcze weźmie też.
Day breaks and I'm burned by the morning light.
Także słyszymy się za trzy dni. Dziękuję, że jesteście.
I make the same mistake more than twice.
Trzymajcie się. Pa!
Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back.